Nareszcie znowu jesteśmy w domu. Tak długo tu nie byliśmy. Ale dawno nie byliśmy w domu. Już zapomniałem, jak to jest tu być. Gdzie nas... A gdzie nasze zwierzaki? Nigdzie ich nie ma. Nie wiem, pewnie gdzieś uciekły. Tak dawno nas nie było tutaj. Chodźmy do pokoju, zobaczymy, czy nic tam się nie zmieniło. Tu pięknie, tak jak za starych dobrych czasów. Zadzwonimy do babci. Dobry pomysł. Jejku, mój motocykl. Tak dawno na nim nie jeździłem. No nie, a ty od razu jak wrócisz do domu, to musisz od razu jeździć na motorze, prawda? Ola, daj mi się nacieszyć. Tak dawno nas tu nie było. Nic mi nie jest. Mamo, mamo! Maciek, tak, Bella? Możemy zadzwonić do babci? Jasne, tylko pójdę po mój telefon. Chyba zostawiłam go w aucie. Ulubiona zabawka. Dostałam ją na drugie urodziny od cioci Emmy. Właśnie, swoją drogą ciekawe co u cioci Emmy. Tak dawno nie widzieliśmy też Nate'a. Musimy się z nim spotkać. Przegapiliśmy wszystkie ważne uroczystości. No i jak my teraz wrócimy po kilku miesiącach do szkoły? Ty idziesz y, do drugiej klasy, a ja idę do pierwszej. Wiesz, jakie my będziemy mieli zaległości? Ważniejsze, że jesteśmy w domu i szczęśliwie wróciliśmy do domu. Nate, Nate, co się stało? Ola wróciła do Heart Lake City. Co? Co słyszysz? Musimy ją powitać. Czy ja dobrze słyszałam? Ola wróciła? Tak, musimy to uczcić. Okej, rozumiem. Ale jednego tylko nie rozumiem. Tak? Dlaczego my nadal mieszkamy w hotelu? Dobre pytanie. Przecież jesteśmy biedni. Mieszkamy w hotelu, podczas gdy Ola jest jedną z najbogatszych osób w mieście i mieszka w willi. Masz rację, ale będziemy udawać, że jesteśmy biedni, okej? Okej. Okej, macie jakiś plan, żeby powitać Olę? W końcu wróciła po kilku miesiącach do Heart Lake City i będzie tutaj znowu mieszkała. Może zrobimy jakąś imprezę powitalną? Zbyt banalne, wszyscy będą o tym wiedzieli. Szczególnie gdy ja publikuję ten film na YouTubie. Ale musimy jakoś ją powitać, to moja siostra. Ja cicho siedź, my tu myślimy. Okej, robimy burzę mózgów. Susan wypożyczy nam y, salę zabaw. Stefani, to jesteś genialna. Wiem o tym. Zaprośmy ją tu, w końcu jest piętnasta. Wiem, że jest piętnasta. W rzeczywistości nagrywam to dosyć późno. Magic Teleportation, gdy przyszli. Babcia, dziadek, tak się cieszę, że tu jesteście. Też się cieszymy, że możemy w końcu was zobaczyć. Chociaż wcale tego po was nie widać. Stoję na stole, ale nikt tego nie widzi. My tu też jesteśmy, może nas przywitacie. Olu, tak się cieszymy, że znowu wróciliście do Heart Lake City. Darkness, my old friends, nikt się ze mną nie przywita. Się cieszę, że wróciłam. Proszę, następnym razem nie wyjeżdżajcie na sześć miesięcy. Ej, okej, a mam pytanie. Co z ciocią Emmą?